Witajcie, kochani! Mam dzisiaj dla Was historię, która jest bliska mojemu sercu. Jest to historia o tym, jak niektóre rany zadane przez bliskich mogą wydawać się śmiertelne, ale to właśnie z tych ran często wyrastają najsilniejsze korzenie. Zanim jednak zagłębię się w szczegóły, dajcie znać w komentarzach, skąd mnie oglądacie. Uwielbiam wiedzieć, jak daleko docierają te opowieści. Dziękuję i teraz pozwólcie, że opowiem wam wszystko. Nie zapomnijcie kliknąć subskrybuj, aby nie przegapić następnego rozdziału. Moje imię to Emilia. Kiedyś, w moich wczesnych dwudziestych, żyłam w cieniu. Nie był to cień mojego własnego tworzenia, lecz cień rzucany przez moją starszą siostrę, Klaudię. Klaudia była ucieleśnieniem wszystkiego, czym ja, jako cicha, rozmarzona i skłonna do introspekcji osoba, nie byłam. Była głośna, błyskotliwa, zawsze w centrum uwagi, niczym jaskrawy paw w stadzie szarych gołębi. Nasz rodzinny dom, stary, wiktoriański budynek ze skrzypiącymi podłogami i zapachem starych książek, wydawał się kurczyć, gdy wkraczała do niego Klaudia, wypełniając każdą przestrzeń swoim ego. Ja, z kolei, byłam architektem drobnych, niewidzialnych zwycięstw. To ja pamiętałam o urodzinach ciotek, ja opiekowałam się babcią po jej pierwszym upadku, ja cicho naprawiałam przeciekający kran w kuchni, gdy nikt nie patrzył. Moje kompetencje były jak delikatne nitki w gobelinie naszego rodzinnego życia, niezbędne, ale ledwo widoczne, dopóki ich nie brakowało. Nigdy nie prosiłam o uznanie. Myślałam, że wystarczy być. Moje wartości były proste: uczciwość, lojalność, cicha służba. Wierzyłam, naiwnie, że dobroć sama w sobie jest walutą. Marek, mąż Klaudii, był jej idealnym dopełnieniem. Był typem mężczyzny, który uważał, że jego opinia jest prawem, a każde jego słowo echem mądrości. Kiedyś, podczas rodzinnego obiadu, opowiadałam o planach na mały projekt ogrodniczy, który chciałam zrealizować dla lokalnego schroniska dla zwierząt. Zanim zdążyłam skończyć, Marek parsknął śmiechem. Ogród. Emilia, bądźmy szczerzy, to nie dla ciebie. To bardziej zabawa w piaskownicy. Powinnaś skupić się na czymś, co przyniesie realne korzyści. Klaudia zaśmiała się z nim, a jej śmiech był jak dzwoneczki, słodki i raniący jednocześnie. Czułam się wtedy, jakbym była przezroczysta, jakbym moje pragnienia i pasje były niewidoczne, nieistotne. Ale to był tylko jeden z wielu drobnych incydentów. Kropla drążąca skałę. Prawdziwy wstrząs nastąpił, gdy zmarła nasza babcia. Była to kobieta o niezwykłej sile i niezależności, która wychowała mnie w dużej mierze, gdy moi rodzice byli pochłonięci pracą. Spędzaliśmy z nią całe lata, rozmawiając, czytając, ucząc się od siebie nawzajem. Babcia często powtarzała, że dom należy do tego, kto o niego dba, a nie tylko do tego, kto w nim mieszka. Wiedziałam, a przynajmniej tak mi się wydawało, że to do mnie mówi. Moje serce było splecione z tym domem, z jego historią, z każdą pękniętą płytką i zapachem starych pamiątek.
Wiadomość od prawnika kilka tygodni po pogrzebie była ciosem, który zwalił mnie z nóg. Cały majątek babci, w tym stary dom, został zapisany Klaudii i Markowi. Nie było żadnej wzmianki o mnie. Żadnej. Pamiętam, jak siedziałam w tym eleganckim biurze, otoczona skórzanymi fotelami i zapachem kurzu, a słowa prawnika odbijały się echem w mojej głowie, jak puste skorupki. Szok był tak silny, że nie mogłam oddychać. To było, jakby ktoś wyrwał mi serce z piersi i zostawił mnie ziejącą dziurą. Spojrzałam na Klaudię, która siedziała obok, z miną pełną fałszywego smutku, a jednocześnie triumfu w oczach. Marek poklepał ją po plecach. Wiedziałem, że babcia była rozsądna. Klaudia zawsze była jej prawda, kochanie? Jego głos był miodem zmieszanym z trucizną. Poczułam falę zimnego niedowierzania. Całe moje dotychczasowe życie, cała moja cicha służba, moje poświęcenie, wszystko to zostało wymazane jednym zdaniem w testamencie, albo co gorsza, celowo pominięte przez tych, którym ufałam. Wyszłam z biura prawnika, czując się jak pusta skorupa. Świat wokół mnie wydawał się rozmywać. Słońce raziło w oczy, ale nie czułam jego ciepła. Czułam tylko dojmujący ból, poczucie naruszenia, jakby ktoś nie tylko okradł mnie z przyszłości, ale i z przeszłości, z całej mojej wartości. Klaudia podeszła do mnie. Emilia, wiem, że to boli, ale no cóż, babcia tak zdecydowała. Wiesz, że zawsze byłaś taka cicha. Może po prostu uznała, że my lepiej sobie poradzimy z zarządzaniem majątkiem. Jej słowa były jak sztylety, każdy z nich precyzyjnie wbity w moją duszę. W tamtym momencie nie byłam w stanie nic powiedzieć. Moje usta były suche, głos uwięziony głęboko w gardle. Czułam tylko gorączkowe pulsowanie w skroniach i przemożne pragnienie zniknięcia. Pierwsze tygodnie po tym wydarzeniu były mgłą bólu i oszołomienia. Byłam bezdomna w praktyce, bez grosza przy duszy, z niczym poza kilkoma pudłami rzeczy, które zmieściły się w małym samochodzie. Wszystko, co zbudowałam, co uważałam za swoje miejsce w świecie, rozpadło się w proch. Zostałam zmuszona do opuszczenia miasta, w którym się wychowałam, bo nie mogłam znieść widoku dawnego domu, w którym teraz rządzili Klaudia i Marek, urządzając tam swoje wystawne przyjęcia. Znalazłam mały pokoik w obskurnej kamienicy na obrzeżach zupełnie obcego mi miasta. Praca była dorywcza, ciężka, fizyczna. Nosiłam skrzynki na targach, sprzątałam biura, zmywałam naczynia w restauracji. Moje ręce były szorstkie i popękane, a moje serce było jednym wielkim siniakiem. W nocy, gdy leżałam na cienkim materaku, otoczona obcymi dźwiękami i zapachem stęchlizny, przetwarzałam w głowie każdą zdradę, każde lekceważące spojrzenie, każde lekceważące słowo. To było jak tortury, ale zarazem oczyszczenie. Musiałam dojść do samego dna, aby móc się odbić. W tamtych mrocznych miesiącach zrozumiałam, że moje ciche poświęcenie było przez nich postrzegane jako słabość, moje dobro jako naiwność.
Zrozumiałam, że nie chodziło o to, że babcia mnie nie kochała, chodziło o to, że Klaudia i Marek, zaślepieni chciwością i własną próżnością, zmanipulowali sytuację, prawdopodobnie wykorzystując słabość babci w ostatnich miesiącach jej życia, albo, co gorsza, po prostu ukryli prawdziwą wolę. Ale nie mogłam nic udowodnić. Nie miałam zasobów ani siły, by walczyć. Stopniowo, bardzo powoli, zaczęłam się podnosić. Ból nie zniknął, ale stał się mniej ostry, bardziej tlący się w tle. Jak blizna, która czasem swędzi, ale już nie krwawi. Zaczęłam czytać książki o samowystarczalności, o zarządzaniu finansami, o psychologii ludzkiej. Chciałam zrozumieć mechanizmy, które doprowadziły mnie do tej sytuacji, aby nigdy więcej nie dać się tak skrzywdzić. To była moja forma terapii, moje ciche studium bólu. Odkryłam w sobie zaskakującą odporność. Kiedyś bałam się nawet odezwać w większym gronie, a teraz musiałam negocjować ceny na targu, rozmawiać z obcymi ludźmi, stawiać czoła drobnym oszustwom i niesprawiedliwościom dnia codziennego. Każde takie doświadczenie, choć bolesne, było jak kropla deszczu na wyschniętą ziemię, budując we mnie nową, twardszą warstwę. Przestałam czekać na czyjeś uznanie. Zaczęłam doceniać własne małe zwycięstwa, zarobioną pensję, ugotowany posiłek, czyste ubrania. To były moje kamienie milowe. W tamtym czasie, jako symboliczne odcięcie od przeszłości, obcięłam swoje długie włosy. Zawsze były moją dumą, ale też, w dziwny sposób, kojarzyły mi się z przeszłością, z tą cichą Emilią, która pozwalała, by inni decydowali o jej losie. Nowa, krótka fryzura była ostra, praktyczna, jakby mówiła: jestem tutaj, jestem silna, jestem gotowa. Spaliłam też stary, wypłowiały sweter, który nosiłam w dniu, gdy usłyszałam o testamencie. Zapach palonej wełny był gorzki, ale wyzwalający. Nauczyłam się nowych umiejętności. Praca w kawiarni, potem w małej galerii sztuki, nauczyła mnie komunikacji, organizacji, a nawet trochę marketingu. Nigdy bym nie pomyślała, że mogę to robić. Ludzie, których tam poznałam, byli inni. Nie oceniali mnie, nie porównywali. Widzieli we mnie po prostu Emilię, pracowitą i uważną. Jedna z moich współpracownic, starsza pani o imieniu Elżbieta, która sama przeszła wiele w życiu, powiedziała mi kiedyś: Emilio, najważniejszym domem, jaki kiedykolwiek zbudujesz, będzie ten, który nosisz w sobie. Dbaj o niego. Te słowa wryły mi się w pamięć. Nie myślałam już o Klaudii i Marku. To znaczy, nieaktywnie. Ich obecność w moim życiu stawała się coraz bardziej odległa, niczym stary, zasuszony liść, który w końcu odpadł z gałęzi. Osiągnęłam punkt, w którym ich akceptacja przestała być potrzebna. Moje poczucie własnej wartości budowałam od podstaw, cegła po cegle, bez ich pozwolenia, bez ich aprobaty. Czułam, że jestem wolna. Wolna od ich osądów, wolna od ich oczekiwań, wolna od toksycznego cienia, który na mnie rzucali. Moje życie toczyło się dalej, spokojnie, pracowicie.
Nie szukałam kontaktu z przeszłością. Ale jak to często bywa, przeszłość sama znajduje drogę. Pewnego wieczoru, przeglądając wiadomości w internecie, natknęłam się na artykuł o starym wiktoriańskim domu na mojej dawnej ulicy. Zamarłam. To był dom babci. W artykule było napisane, że nowy deweloper, prężnie rozwijająca się firma, planuje kupić posesję i zbudować na jej miejscu nowoczesny kompleks apartamentów. Jednak transakcja utknęła w martwym punkcie z powodu jakichś skomplikowanych, nieuregulowanych kwestii prawnych dotyczących gruntów. Czułam, jak moje serce zaczyna bić szybciej. Zawsze, jeszcze jako mała dziewczynka, uwielbiałam przeglądać stare dokumenty i księgi, które babcia trzymała na strychu. Byłam zafascynowana historią naszej rodziny i domu. Pamiętałam, że babcia wspominała kiedyś o jakiejś służebności gruntowej, która była zapisana w starych aktach, dotyczącej małego fragmentu ziemi przy tylnej granicy posesji, który technicznie nie należał do głównej działki, choć był używany od pokoleń. Babcia mówiła, że to pamiątka po jakimś dawno zapomnianym konflikcie między sąsiadami. Ten detal był tak błahy, że nikt nigdy nie zwracał na niego uwagi. Ale teraz, w obliczu dużej transakcji, mógł być przeszkodą. To był mój moment. Nie poczułam w sobie gniewu ani chęci zemsty. Poczułam coś innego, coś silniejszego, poczucie sprawiedliwości. Miałam wiedzę, która mogła rozwiązać ten problem, wiedzę, którą zignorowali wszyscy inni, w tym Klaudia i Marek, zajęci własnymi, rzekomo ważniejszymi sprawami. To było, jakby wszechświat dał mi narzędzie, bym mogła udowodnić swoją wartość, nie krzycząc, nie walcząc, ale po prostu będąc. Zaczęłam kwerendę. Szukałam starych map, dokumentów, ksiąg wieczystych. Spędziłam tygodnie w bibliotekach i archiwach, zagłębiając się w zapomniane historie. Moja cierpliwość, moja uwaga do detali, cechy, które zawsze były ignorowane, teraz okazały się moim największym atutem. Znalazłam to. Stary akt prawny, pochodzący sprzed 100 lat, potwierdzający istnienie tej specyficznej służebności. Był ukryty w zbiorze zapomnianych dokumentów, do których nikt nie zaglądał od dekad. Skontaktowałam się z deweloperem. Przedstawiłam się jako osoba posiadająca informacje, które mogłyby pomóc w rozwiązaniu problemu z nieruchomością. Brzmiało to profesjonalnie, bez emocji. Dostałam zaproszenie na spotkanie. Nie powiedziałam, kim jestem. Po prostu Emilia Nowak, ekspertka od rzadkich dokumentów gruntowych. Użyłam mojego panieńskiego nazwiska, które od dawna było dla mnie martwe, ale teraz znów miało brzmienie. Dzień spotkania nadszedł. Ubrałam się w prosty, ale elegancki garnitur, włosy upięłam ciasno. Byłam spokojna, opanowana. Moje serce biło równo. Nie czułam strachu ani nerwów. Czułam determinację i dziwną, cichą pewność siebie. Kiedy weszłam do sali konferencyjnej, zobaczyłam ich. Klaudię i Marka.
Siedzieli przy stole po drugiej stronie dewelopera, wyraźnie zdenerwowani i spięci. Ich zazwyczaj pewne siebie miny były naznaczone frustracją. Wyglądali na wyczerpanych tą sytuacją. Marek uniósł wzrok. Jego oczy, początkowo puste, nagle rozszerzyły się w niedowierzaniu. Klaudia odwróciła się w moją stronę, a jej twarz zastygła w masce szoku. Emilia. Co ty tu robisz? Wyszeptała, jakby zobaczyła ducha. Dzień dobry, powiedziałam spokojnym, opanowanym głosem, który ledwie przypominał mój dawny, cichy szept. Usiadłam naprzeciwko nich. Zostałam zaproszona przez firmę deweloperską, aby przedstawić pewne informacje dotyczące tej nieruchomości. Marek próbował odzyskać rezon. Informacje? Emilia, co ty możesz wiedzieć o tak poważnych sprawach? To jest biznes, nie jakaś twoja roślina doniczkowa. Jego głos był pełen dawnego lekceważenia, ale brzmiał w nim też cień desperacji. Spojrzałam mu prosto w oczy. Panie Marku, wiem to, co pozwoli państwu ruszyć z miejsca z tą transakcją. Mam ze sobą dokumenty, które rozwiązują problem ze służebnością gruntową, która blokuje sprzedaż. Mam również wiedzę na temat historii tej konkretnej części działki, czego brakuje w państwa dokumentacji. Bez tych informacji ta transakcja nigdy nie dojdzie do skutku. Mój głos był jak ostrze, ostre i precyzyjne. Deweloper, pan Wiśniewski, spojrzał na mnie z zainteresowaniem. Pani Nowak, proszę, kontynuuj. Czekamy na to od miesięcy. Przedstawiłam im wszystko. Mówiłam o starych mapach, o konflikcie między sąsiadami sprzed 100 lat, o rozwiązaniu prawnym, które zostało zastosowane i o tym, jak ten dokument wpłynął na służebność gruntową. Mówiłam językiem faktów, bez emocji, bez oskarżeń. Byłam jak chirurg, który precyzyjnie pokazuje źródło problemu. Klaudia i Marek patrzyli na mnie z niedowierzaniem, a ich twarze bladły z każdą chwilą. Oni, ludzie sukcesu, którzy uważali się za tak sprytnych i kompetentnych, byli bezradni. Potrzebowali mnie. W końcu, gdy skończyłam, w sali zapanowała cisza. Pan Wiśniewski uśmiechnął się. Pani Nowak, to jest genialne. Dokładnie tego nam brakowało. To otwiera nam drogę. Spojrzałam na Klaudię i Marka. Marek zacisnął pięści pod stołem. Klaudia otworzyła usta, jakby chciała coś powiedzieć, ale żadne słowo nie przeszło jej przez gardło. Cała ich arogancja, cała ich władza rozpłynęły się w powietrzu. Byli zmuszeni skonfrontować się ze swoim występkiem z tym, że odrzucili mnie, zlekceważyli, wydziedziczyli, a teraz to ja, ta cicha Emilia, ratowałam ich skórę. Nie prosiłam o nic.
Nie żądałam pieniędzy ani przeprosin. Moje zwycięstwo polegało na tym, że byłam tam, silna, niezależna, nie potrzebująca ich ani ich aprobaty. Po spotkaniu deweloper podziękował mi serdecznie i zaproponował współpracę przy innych projektach. Było to symboliczne uznanie mojej wartości. Klaudia i Marek stali jak wryci. Ich twarze były pognięcione, a oczy puste. Marek podszedł do mnie. Emilia, my nie wiedzieliśmy. Jego głos był stłumiony, arogancja zniknęła. Nie musieliście, odpowiedziałam, zanim zdążył skończyć. To nie zmieni niczego, co się stało. Jestem tu, by rozwiązać problem, a nie rozgrzebywać przeszłość. Nie było w tym nienawiści, tylko chłodna obojętność. Moje zwycięstwo nie polegało na tym, by ich zranić, ale na tym, by pokazać, że jestem poza ich zasięgiem. Zostawiłam ich tam, stojących w milczeniu, z poczuciem ulgi i satysfakcji, która nie była głośna ani triumfalna, ale cicha i głęboka. Po tej konfrontacji poczułam głębokie poczucie uwolnienia. Nie chodziło o to, że ich pokonałam. Chodziło o to, że ich nie potrzebowałam. Ich reakcje, ta cisza, ten szok w ich oczach były dla mnie potwierdzeniem, że moja wartość nie zależy od ich uznania, a niesprawiedliwość, którą zadali, w końcu uderzyła w nich samych, choć w inny sposób. Reakcje dewelopera i innych obserwatorów, szacunek w ich spojrzeniach, uściski dłoni, propozycje współpracy upewniły mnie, że jestem widziana. Nie jako ofiara, ale jako siła. Następne tygodnie były czasem cichej satysfakcji. Nadal pracowałam w galerii, ale zaczęłam też konsultować się z deweloperami w sprawach trudnych gruntów i starych dokumentów. Moje nazwisko, Emilia Nowak, zaczęło być rozpoznawane w pewnych kręgach. To była moja cicha zemsta, sukces zbudowany na moich własnych warunkach, bez manipulacji, bez krzywdzenia kogokolwiek. Refleksja nad tą całą podróżą była dla mnie najważniejsza. Zrozumiałam, że każdy ból, każda strata były częścią mojej drogi. To one zmusiły mnie do szukania głębiej, do odkrycia w sobie siły, o której istnieniu nie miałam pojęcia. Dom babci, który straciłam, był tylko budynkiem. Prawdziwy dom zbudowałam w sobie. Dom, którego nikt nie mógł mi zabrać, bo był stworzony z moich doświadczeń, mojej odporności i moich wartości. Granice z Klaudią i Markiem zostały na zawsze wytyczone. Nie było pojednania ani gorzkich słów. Była po prostu przestrzeń. Nie dzwoniliśmy do siebie, nie spotykaliśmy się. Moje życie ruszyło do przodu, bez nich. Nie czułam nienawiści, tylko spokojną akceptację tego, co było i jasne spojrzenie na to, co jest. Wzmocniły się za to moje więzi z ludźmi, którzy doceniali mnie za to, kim jestem, a nie za to, co mam. Elżbieta z galerii stała się dla mnie jak matka. Dziś żyję w nowym mieście, w małym, ale przytulnym mieszkaniu, które nazywam swoim domem. Mam pracę, którą kocham i ludzi, którzy mnie szanują. Nie jestem już cichą Emilią.
Jestem Emilią, która odnalazła swój głos, swoją siłę i swoje miejsce w świecie. Postrzegam przeszłość z jasnością, a przyszłość z pewnością siebie. Blizny pozostały, ale są jak mapy, które przypominają mi o drodze, jaką przebyłam i o tym, jak daleko zaszłam. Czasem najtrudniejsze bitwy to te, które toczymy po cichu, z samymi sobą i z niesprawiedliwością świata. Ale to właśnie w tych bitwach odkrywamy, kim naprawdę jesteśmy i do czego jesteśmy zdolni. Prawdziwa siła nie polega na byciu najgłośniejszym, ani na posiadaniu najwięcej. Prawdziwa siła to umiejętność podniesienia się po upadku, odbudowania siebie na własnych warunkach i życia w zgodzie z własnymi wartościami. Rodzina to niekoniecznie ta, która robi największe przedstawienie. To ta, która się pojawia, gdy inni zawodzą, albo, co ważniejsze, ta, którą sam dla siebie stworzysz. Dziękuję wam, że tu jesteście. Jeśli ta historia was poruszyła, chciałabym usłyszeć wasze przemyślenia w komentarzach. Zostawcie komentarz poniżej, czytam każdy. Poświęćcie chwilę, aby polubić ten film i podzielić się nim z kimś, kto musi usłyszeć, że nie jest sam. Zasubskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia. Bądźcie blisko. Wasze historie mają tu znaczenie. Dziękuję za to, że tu jesteście.